Witam z całego serca. Kochany, kochana, co gada ci w głowie? Czy słyszysz te słowa? Gada. Że pochodzi to od gada. Słyszysz tu słowo gad. Drugie pytanie. Czy twoje myśli w twojej głowie są twoje własne? Niestety nie. To, co gadało nam w głowie, było światem gadów, było programem dla robotów, który obecnie w euforycznej, fałszywej przemianie wkraczał <clears throat> w nowy etap zniewolenia poprzez ezoterykę, poprzez euforyczne przebudzenie, które jednak było wielkim, wielkim, wielkim zwodzeniem dzieci Ziemi w kolejny etap niewoli, w ich połączenie, w zjednoczenie <clears throat> tysięcy religii w jedną ezoteryczną papkę, w jakoby wegetarianizm, weganizm, techniki uzdrowienia, bioterapię, reiki, hipnozę i wszystko to razem wzięte <clears throat> stanowiło zniewolenie ludzkiej rasy, którą hodowały inne światy. Jakie to były światy? To były gady. Dlatego masz gadanie. Kiedyś przed laty spotkany człowiek powiedział mi słowa: jedyny niewolnik to ten, który <clears throat> jest w głowie. To jest jedyne niewolnictwo w naszym umyśle. Tu jest jedyny matrix, jedyne zniewolenie, jedyne ograniczenia, z którymi mamy sobie poradzić. Ja mówię o sercu. Ja mówię o jedynej drodze, o wyjście przez przebudzenie serca.
Dzielę się z tym. Wyrażam tak sam siebie, wyrażam głos, wyrażam słowo. Ono staje się dźwiękiem, ono staje się wibracją, odczuciem, przeniknięciem ziemi. Staje się miłością. Wiesz, jak ważne jest odczuwanie miłości. Znasz doświadczenie z ryżem, kiedy to w japońskiej telewizji poproszono, aby w swoich domach, w tysiącach tysięcy domów zrobić doświadczenie i ugotować 3 porcje ryżu. Wyłożyć je na miseczki i przez 3 tygodnie podchodzić i powtarzać do tych porcji 3 słowa. Kocham cię, do drugiej porcji obojętność, a do trzeciej nienawidzę cię. Najgorsza porcja była tam, gdzie była obojętność. Ten był ryż ohydny, spleśniały. Ryż był, gdzie wyrażaliśmy nienawiść, był czarny, był zgorzkniały, był spleśniały. A ryż, w którym odczuwaliśmy słowo kocham, był nadal biały, był nadal czysty. Dlaczego to mówię? Mówię to, bo w moim filmie wyrażam słowo, które demonowi nie przejdzie przez gardło. Okej, roboty <laughs> to mówiły. Tak zostaliśmy skonstruowani jako bioroboty na podobieństwo gadów, dlatego w naszej głowie było gadanie. Ja mówię o sercu. Do tego filmu <laughs> zachęcił mnie mój kolega, który zapytał, co Grzegorz mówi ci serce? To niezrozumienie. Nie zrozumiesz, przyjacielu, serca umysłem. Serce nie gada tak jak rozum człowieka. Co mówią ci tam w sercu? Tak, spotkałem ezoteryków, którzy mówili takie słowa. No, tu mówią mi, że ty to przyszedłeś na ziemię po to i po to. Ja pytałem, a kto ci mówi? I dla nich to było oczywiste. Ja jednak byłem świadomy, że te osoby były zniewolone, że te osoby były opętane, że te osoby były na najniższym poziomie świadomości, w którym to oczekiwały uzdrowienia na zewnątrz, zbawienia, które wierzyły w Boga ponad nami. A to jest iluzja. Ja jestem, jam jest jedynym Bogiem. To odczucie daje uwolnienie, daje potężną miłość, którą staję się czystym ryżem, pięknym. Odradzam tak siebie, rozpuszczam kody zniewolenia i pamięci śmierci we mnie, pamięci umierania. Programy, rozpuszczam programy odżywiania, programy <laughs> umierania, że muszę umierać. To nieprawda. Znika ten program, bo ja tak decyduję, bo miłość we mnie jest oczyszczeniem. Aczkolwiek może obejrzy to kilkanaście osób, to i tak jest nieważne, bo ja emanuję nad całym światem. Ja emanuję nad całą przestrzenią, którą być może nazywasz ziemią. I to jest potęga, z której sobie zdaję. To jest oczyszczenie. To jest uczynienie z każdej cząstki wody, bo to jest świat wodny. Twoje ciało składa się głównie z wody. I ten ryż staje się czysty, staje się biały, staje się piękny. Ty jesteś tym pięknem, jesteś tą cudownością, jesteś mną i ja tobą, a ja tobą. Twoje, moje serce mi nie gada. Gadał umysł gada, których gady uczyniły nas na swoje podobieństwo, a teraz w nowym etapie chciały zmodyfikować, połączyć nas w pełni z elektroniką poprzez przejściówkę smartfon, poprzez znamię bestii i tak doprowadzić do wielkiej eksterminacji, wyciąć tych, którzy deklarowali się na duchowość, którzy nie dokonali, nie dali zgody na modyfikację genetyczną.
Ja powracam. Ja, czyli miłość, a moje serce przyjmuję poprzez zjednoczenie z moim duchem, to mój duch w nim się wyraża. Mój duch poprzez to serce jednoczy się z moim ciałem ponownie, bo <laughs> tu jednak, kiedy uklękłem w celebracjach wierzenia absurdalnego, kościelnego w śmierć męczeńską, uklękłem przed demonem wojny, Jehową, Allahem, Ozyrysem, Izydą, Setem. Te demony odchodzą, te demony nie dzierżą miłości, dlatego ich się nie lękam, a całą mocą mego serca dziękuję za te doświadczenia, bo one naprawdę chcą się uwolnić. To energie, które powracają do mnie, w żaden sposób nie są zagrożeniem dla mnie, nie są zagrożeniem dla istoty boskiej. Tym jest potęga, pokochanie ciemności. Ona po prostu nie istnieje. Ale krokiem pierwszym, krokiem niezwykle ważnym jest uwolnienie w moim sercu odczucia myśli. Porzuć wszystko. Uwalniam wszystkie myśli, które program emitował mi w głowie, w którym naprowadzał na wynalazki, w którym mówił i nadawał poprzez strach, poprzez przestrzeń strachu. Dlatego doświadczaliśmy religii cierpienia, religii opartej na strachu, że tylko wtedy, kiedy będziesz wypełniał sakramenty, będziesz zbawiony, będziesz wybranym Pana, będziesz jednym ze 144 tysięcy, którzy zasiądą po prawicy Ojca i będą sądzić wszystkich tych niegodziwych. Cóż za bzdury, cóż za bajki. Uwierzyłeś w to, bo taki miałeś program. W twojej głowie takie zaprzągnięte były chipy. Proszę cię, wejdź w głęboką medytację serca. Odczuj uwolnienie tych programów i tych chipów.
Odczuj uwolnienie nocy i śnienia, w której ponownie to wszystko było ci wgrywane. Noc była po to, była tutaj ładowarką do smartfona, którym ty się stałeś. Teraz podany ci smartfon miał posłużyć wprowadzenia ciebie w nowy etap, w którym będziesz <clears throat> 666, że nic nie kupisz, nic nie sprzedasz, że ciebie wyłączą. Tak, to już na potęgę stosowane jest w Chinach, że ludzie po prostu są wyłączani. W pewien sposób doświadczyłem takiego wyłączenia. Poznałem, jak funkcjonuje system, kiedy go obnażasz, kiedy jesteś niewygodny. Ale to jest mój świat, więc żaden zewnętrzny świat nie ma władzy nade mną. On istniał, bo ja go stworzyłem. Kiedy to sobie uprzytamiam, kiedy to sobie uprzytamiasz, bo przypominam, jesteś mną, ja tobą, jesteś tą samą miłością. Znika ten czarny świat, który nas zniewalał i teraz euforycznie, poprzez kobietę zniewoloną, poprzez kobietę, która tu wyrażała się jako ciemność, jako ja, ying, władał tym światem, władał mężczyzną, mścił się na tym mężczyźnie i pożerał dzieci. I te dzieci oddawaliśmy jako ofiarę, ciągle, ciągle, ciągle się ich wyrzekając w chrzcielnym sakramencie, w chrzcielnym rytuale, w chrzcielnej ofierze, której z dziecka, które jest miłością, które jest odrodzeniem mnie, jest odrodzeniem ciebie, niosłeś w rytuale magii czaru, czyli czarów, i mówiłeś słowa: wyrzekam się. I tak powodowałeś, że istniał czarny świat, bo to ty go błagałeś o to. Teraz ja mówię ci, czyli miłość, jesteś wolny. Przyjmij swoje serce jako prawdę, jako epicentrum przebudzenia świata miłości, ale uwolnij jednocześnie rozum człowieka.
Mowa ludzka jest prosta, jest odczuciami. Słowa były tu manipulowane. Dlatego do porozumiewania mamy serce. Kiedyś na spotkaniach demonstrowałem, jak proste jest odczytywanie myśli drugiego człowieka. Kiedy wystarczy, że je odczujesz, a druga osoba odczytuje. Okej, nie każdy był gotowy przyjść na moje spotkanie, może tego jeszcze nie wiesz, ale ja mówię ci, że świat jest zupełnie inny, niż widziałeś go poprzez projektor rozumu człowieka, poprzez dekoder, którym ten rozum był i gadał ci programem gadów wielkiej inżynierii, która powstała, a którą ty być może nazywałeś istotami lub aniołami albo diabłami. To był świat obłędu. To był świat bytów, które jako pasożyty potrzebowały twojej energetyki, twojego uklęknięcia na kolanach i bicia się w piersi i mówienia słów, które sobie teraz przypomnij, gdy klęczałeś na kolanach i mówiłeś słowa: Panie, oddaję Ci siebie, oddaję Ci swoje serce, oddaję Ci swój umysł, oddaję Ci swoje myśli, powierzam Ci swoje życie. I tak stałeś się śmiertelnikiem, a byty odżywiały się nami, używały nas jako garniturów, jako seksualnych ekscesów, a ty myślałeś, że doświadczasz miłości, partnerstwa, zakochania, że spotkałeś swoją ukochaną. Ja mówię ci, porzuć to wszystko. To były doświadczenia w piekle. Teraz masz pójść dalej. Nie potępiaj tego. Nie potępiaj kobiety, która zgotowała ci <laughs> gehennę, bezdomność, zabrała ci dzieci, bo Doświadczałeś tego wszystkiego, co dałeś tej kobiecie, to do ciebie wracało. Nareszcie rozpuszczam karmę. Ona nie istnieje. Ona była paranoją, była programem obwinienia, dlatego nas kierowano na winy i pokutę. Może też tego mówiłeś. Panie, proszę o pokutę. A potem doświadczałeś Oświęcimia, Gułagu czy Pinocheta. Ja mówię ci, jesteś wolny. Pojawiłem się w tym świecie i budzę się i jest to moja godność, tak siebie przyjmuję. Nie jako lepszy, jako gorszy, ale jako pierworodny syn matki, natury, źródła. Dlatego wmawiano nam, abyśmy oczekiwali na Zbawiciela. Ja mówię ci, jedynym Zbawicielem ja jestem. Ja to miłość. Ja to odczucie piękna, w którym kreuję moją rzeczywistość, w której odradzam mój świat. Kocham Cię.